Średnia arytmetyczna sześciu liczb naturalnych jest równa x dzielone przez 2. My musimy obliczyć medianę tych liczb. Żeby móc to zrobić, to na początku musimy obliczyć, ile jest równy x, no i w tym celu wykorzystamy informację, że średnia arytmetyczna tych liczb jest równa x dzielone przez 2 i napiszemy odpowiednie równanie. Piszemy sumę tych sześciu liczb i dzielimy przez 6, ponieważ tak się zapisuje średnią, tak się liczy średnią arytmetyczną iluś liczb, że sumujemy te wszystkie liczby, czyli 31 plus 16 plus 25 plus 29 plus 27 i jeszcze plus x i dzielimy na ich liczbę, czyli na 6. No i ta średnia arytmetyczna wiemy, że ma być równa x dzielone przez 2. No i rozwiązujemy to równanie z x. Możemy je pomnożyć stronami przez 6, żeby pozbyć się ułamków. Po lewej stronie otrzymamy sam licznik. Możemy od razu wysumować te liczby. Ich suma jest równa 128, jeszcze zostanie plus x, to się równa, a po prawej stronie 6 dzielone na 2 to będzie 3, czyli zostają 3x. Po przeniesieniu x na drugą stronę 3x minus x otrzymamy, że 2x jest równe 128, czyli x jest równe 64. Czyli mamy już wyliczonego x, no to teraz, żeby obliczyć medianę, to musimy wypisać sobie wszystkie te liczby w kolejności rosnącej, od najmniejszej do największej. Najmniejsza jest 16, no to wypiszmy sobie 16, potem kolejna jest 25, potem 27 i 29, potem 31, no i na końcu x, nasza największa liczba 64. Mediana to jest środkowa z tak wypisanych rosnąco liczb. Tutaj nie mamy liczby środkowej, ponieważ mamy parzystą liczbę liczb. No to w takiej sytuacji trzeba zazwyczaj wziąć dwie liczby środkowe i policzyć ich średnią arytmetyczną. Czyli tutaj mamy dwie środkowe 27 i 29, czyli liczymy 27 plus 29 dzielone na 2, no i to się równa 28. Czyli tyle jest równa nasza mediana, czyli poprawna jest odpowiedź C.